Siemanko, dzisiaj zagramy w wężyki. Więc jeszcze kto jeszcze nie subskrybuje mojego kanału, to niech koniecznie zasubskrybuje. I po prostu spróbujemy być naprawdę, naprawdę duzi. Mam nadzieję, że przynajmniej <laughs> dzisiaj mi się uda. Yy. Dobra. I tutaj sobie zagramy, bo chcę tutaj być największym. Mam nadzieję, że mi się uda. No nie no. Już na początku filmu.
Wybierz język.
Ło. Poczekajcie, ściszę trochę, bo jak reklamy będą, to będzie naprawdę głośno. O, dobra. I teraz jeszcze raz, o. I jemy. O, ty zielony, już po tobie. Patrz to. Pyk. Jak powiedziałem, tak to się stało. <laughs> Było nie zabierać mojego pokarmu. To co, żółty, teraz ty. Hop. Hop. No niestety już po żółtym będzie. No chyba, że jakoś mnie zabije, ale w to wątpię. Wow! Było naprawdę blisko. Dobra. No to chodź, fioletowy. Ty to tak się... Co? Nie, co ja w ogóle zrobiłem?
Wybierz język, którego chcesz.
Dobra, jednak wiecie co? Zagramy po prostu w online. Wow, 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 wow. Wow! Ale się wydłużyłem. Chyba mam po prostu za słabego neta, chyba po prostu przegrajmy. A może jednak? Nie, jednak nie. Ziu! Ej, no serio? Nie mogłem przegrać? No, o, dobra, przegrałem. Po prostu tu nie ma sensu grać, bo mi tak się lami.
Wybierz język.
Jestem na samym szczycie i dlatego. Gdybym był y, niżej o piętro, to wtedy bym mógł grać w online, ale jak sami widzieliście, no... Y, no słabo, bo to wyglądało, gdybym grał y, online. Więc musiałem jakoś przegrać. Więc spróbujemy po prostu tutaj być najwięksi. Jak się tylko da. Czy dwóch owinę? Tak, owinąłem dwóch, chociaż jeden nie żyje. Ale owinąłem. Ważne to. Dobra, mamy to, mamy to, mamy to, mamy to. Uuu. Ale się naprawdę... Kurczę!
Wybierz język.
Dobra, wiecie co? Yy, zagramy jednak w U F C, więc... Siemanko z powrotem. <laughs> Już włączam U F C. <coughs> O, dobra. Niech się włączy. <clears throat> Dobra, play. <clears throat> No w końcu załadowało się. Mm, get. Dobra. I po prostu lećmy dalej. Już umiem ucinać, yy, znaczy nie ucinać, tylko po prostu zatrzymywać yy, to, co się po prostu lami jakby. <laughs> Więc po prostu nie będziecie yy, czekali na... Ło, wo, wo! Mm, co ja miałem w ogóle powiedzieć? Nie będziecie po prostu czekali, żeby po prostu się włączyła gra. Mogłem oczywiście trochę przeczekać, żeby po prostu już się cała włączyła, ale już po prostu za szybko włączyłem i po prostu niech się już włączyło. Zaraz go tutaj pokonamy. Na parter go zwiniemy. Pyk. Już tylko dziewięćset mu zostało, więc już go wykończymy chyba na ziemi. <clears throat> Moja kariera się buduje w U F C. <laughs> Strasznie szybko nabijam levele. Choć tylko na filmikach gram, więc od tamtej pory, co przestałem y, i tylko grałem w, y, w te wężyki, to od tamtej pory po prostu y, nie grałem w U F C, czyli przez cztery dni, albo przez trzy, albo przez dwa jakoś tak. I wtedy nie grałem w U F C. No i teraz po prostu wróciłem y, do tego. No bo się niestety, ale... Znaczy da się naprawdę być dużym w tych wężykach, ale to naprawdę trzeba y, dobrze grać. Ale w online nigdy nie byłem duży w tych wężykach. Dlatego po prostu y, ciężko naprawdę w online grać, bo inni ludzie grają, więc po prostu ciężko, a w U F C nie jest aż tak ciężko jak w tych wężykach. <laughs> Uuu, ładnie dostał. Przepiękne haki. Dwa. I trzeci leci. A jednak. Dobra, i w brzusio, w brzusio, w brzusio walniemy. I teraz pyk. Uuu. Ładnie dostał. O, zaraz będzie prosty. Py. Eee, prosty, no. O, wow, wow. Dobra, chodź tu. Nie złapałem się na parter? No to drugi raz. Pyk. Już jesteś na parterze, człowieku. Fikasz do mistrza. <laughs> Ja jestem ciekaw, czy da się w ogóle grać... Yy... Znaczy, da się grać przez Facebooka yy, z przyjaciółmi. Już próbowałem. Można grać, tylko trzeba się po prostu yy, na początek nie tak jak ja, że klikam tam play coś, tylko po prostu mm, przez Facebooka bym musiał grać. I wtedy by można było grać przy, z przyjaciółmi i te sprawy. No, jest trochę skomplikowane, zaraz wam pokażę. Tylko skończę to. Uuu, ktoś tu jest osłabiony. A, chciałem jeszcze mu tak dolny zrobić. To teraz przerywamy, więc zobaczymy się za chwilę. Więc tutaj musicie y, kliknąć login y, Facebook i wtedy y, przez Facebooka możecie grać z przyjaciółmi, ale ja gram tu. O, tu gdzie jest teraz na te czerwone i tutaj właśnie y, gram, więc chyba też się da chyba z przyjaciółmi, zaraz sprawdzimy to. Oczywiście nie będę grać, ale zobaczymy, czy się da. Chyba i tak będę musiał się zalogować przez Facebooka. Więc yy, sprawdźmy to. Yy, poczekajcie, to chyba tu było. Tak, Friends. Okej, spróbuję yy, na Facebooka, więc zatrzymam, bo będą moje... I tak to właśnie jestem zalogowany przez Facebooka. Yy, nie pokazałem wam yy, ten... Yy, jak to się robi, bo y, tam były moje dane, a akurat nie umiem zamazywać albo coś <laughs> moich danych, więc po prostu y, tak zrobiliśmy, że zatrzymaliśmy i jesteśmy jako, jako przez Facebooka i tyle. O, tutaj skrzyneczka. Okej, że przez Facebooka się zalogowałem, to jeszcze dostałem nową skrzyneczkę, więc see. No to co, lecimy dalej, nie będziemy przedłużać. Wow, tak mało już, dopiero osiem minut. No trochę musimy jeszcze pograć. <clears throat> Kontynuuj. I tak to właśnie już gram przez Facebooka, czyli nic mi się nie zmieniło. Dalej mam te same levele, dalej mam tych samych bokserów, tylko po prostu mam jako Facebook.
Więc może jak później się rozkręcę, to może z kimś zagram. Yy, się dodamy razem na fejsie i po prostu z kimś zagram. I zobaczymy, kto jest lepszy po prostu. <clears throat> Ale to dopiero jak sobie rozwinę kanał, bo jak, do, bo jak na razie to jestem naprawdę nowy i słabo mam na razie wyświetleń. No dalej, no niech go trafi. Dobra, pyk. Uuu, ładnie, ładnie. Dobra, ładnie zakończyliśmy y, jego żywot. <laughs> Knockout. <clears throat> Dobra, trzy gwiazdeczki. Uff, no jak na razie dobrze nam idzie. <clears throat> Dobra. Ale ładnie uniknąłem ciosu. Dobrze, że się odchyliłem. <laughs> Uuu, zaraz kopniętko. Ajajaj. Nie sięgłem. No ale teraz jak nie sięgnę, to... No co? No jakim cudem? No to jest po prostu niepojęte. O, teraz. O. Pyk, ładnie. Pyk. <laughs> Aż mu brodę podniosło. <laughs> Dobra, lecimy dalej. No ładnie mi idzie, ładnie, ładnie. No to lecimy z nim na parter. Zaraz zejdzie mi tutaj na macie. Uuu, a dobra, odpuszczę mu, bo to i tak nie ma sensu. O, nowa jakaś blokada. O, ciekawe, ciekawe, chciałbym mieć taką. No spoko jest nawet mm, na rękę. Pyk, pyk, unik, pyk, pyk. Cios za ciosem. Uuu, ziomuś, nie rozkręcaj się. Dobra, mamy go, mamy go. Teraz trochę go przytrzymać. I prosty. I kopniątko. Dobra, teraz trzeba y, użyć na parter. Pyk. Mamy go, mamy. Tysiąc maj, dziewięćset, siedemset. Odpuścimy to trochę.
Sorry, że zatrzymałem. Szybko, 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 szybko. Dobra, mamy to. Dobra, mamy to. Pyk, pyk, pyk. Dobra. I prosto. No, naprawdę ładnie je, y, nam to idzie jak na razie. dwanaście minut dopiero, czyli do... Jeszcze trochę <laughs> będzie. Ja jestem ciekaw, kiedy do setnego levelu dojdziemy. Jestem naprawdę tego ciekaw. Yy, kontynuuj. No dalej, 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 dalej. Dobra, dziewięćset złotych mamy. Kontynuuj. <clears throat> Dobra, sześćdziesiąt sześć, sześćdziesiąt sześć, pięć tysięcy, tak jak zawsze prawie. I lecimy dalej. <clears throat> Dobra. No dawaj, cwaniaczku. Pyk, pyk. Dlatego nigdy pierwszego kroku nie robię, bo może się odchylić. Więc ja zawsze się odchylam. Dobra. O nie, no, człowieku. Weź się opanuj. Ty leszczu. Jak śmiesz mi podnosić rękę. I pyk. Kopniątko. Wow, fajny cios. Chciałbym mieć taki. Oczywiście miss. Dobra, miss, miss, miss. Pyk, pyk, pyk. Dobra, drugi raz miss będzie, bo za dużo już jest tych parterów. Unik, pyk. I kopniątko. Uuu, <laughs> ładnie się odchylił. I następne kopniątko. Ajajajajaj, nie sięgło. No teraz musi sięgnąć. O, dobra. Uhu, dobre. Dobry cios. Jak na pięciolatkę. Dobra, <laughs> lecimy dalej. I pyk prosto. Niestety nie będę mieć trzech y, gwiazdek, ale będę mieć na pewno dwie. No, tak jak i sądziłem, mam dwie gwiazdki. Y, czternaście minut, więc... Tak, jutro dokończymy, y, od sześćdziesiątego ósmego jutro zaczniemy i skończymy na skrzynce, więc po prostu teraz sześćdziesiąty siódmy y, zawalczymy. Skończymy na sześćdziesiątym ósmym odcinek i tak to właśnie widzę. I jutro będzie od sześćdziesiątego ósmego yy, następny po prostu odcinek do skrzynki, a później yy, pojutrze yy, będą wężyki. Ło, co tu tak się zacięło? Panie kochany.
Dobra. Uuu. No dawaj, dawaj, dawaj. Uuu, złapał mnie. Znaczy nie złapał. Ej, gościu już przesadza. Weź mnie odpuść, człowieku. Co ty robisz? Chcesz mi knockout zrobić, gościu? Skąd ty się urwałeś? Dobra, pyk. I kopniątko. Oj, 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 już mnie wkurza ten człowiek. Dobra, mamy go. <laughs> No, no to tym przepięknym akcentem i tą, i tymi dwoma gwiazdkami. A jeszcze zaczekajmy, jeszcze zaczekajmy. Dobra. I tym akcentem i tą jedną gwiazdką zakończamy ten odcinek, więc trzymajcie się i cześć.